Cześć, witajcie, jestem jdabrowsky i witam was z powrotem w Heavy Rainie. Powracamy do agenta Jaidena i jest środa szesnasta dwadzieścia sześć, a więc to jest ten sam dzień, tylko lekko później po tym, jak zabiliśmy tego podejrzanego o zabójstwo origami, tego świra na tle religijnym.
Twój pierwszy raz?
Słucham?
Ale czy co, całowaliśmy?
Pierwszy raz zabiłeś?
A, zabi... <laughs> Taki śmieszny żarcik chciałem powiedzieć. Kurczę, Jaiden chyba pierwszy raz rzeczywiście zabił, bo widzicie, jaki jest smutny, jaki, jaki jest taki...
Pierwszy raz zawsze tak działa na człowieka. Przyzwyczaisz się.
Taki dalej, dalej obwinia siebie za zabójstwo człowieka, a zaś Blake jest taki niewzruszony. Co to zabójstwo, co ty, panie?
Chyba nie chcę się przyzwyczaić.
To nic. Tak jakby był zabójcą origami.
To on.
Okej, a więc mamy chyba drugiego podejrzanego. A ten podejrzany już nie wygląda na takiego chudzielca jak tamten, czyli takiego Jasia. Ten już wygląda porządnie, na takiego typowego bisior,
Mirosław Golda?
Tak?
bysiora. Jeszcze jest Ruskiem, a więc mamy mieszankę wybuchową.
Kapitan, chciałbym zadać kilka pytań.
Okej, dobra. No wiedziałem, że coś się stanie złego, przecież on nie mógł pójść sobie po prostu do radiowozu, pojechać na komisariat i być przesłuchany.
Cholera, co tak stoisz? Zaraz ucieknie!
Dobra, dawaj go gonimy. Już ja cię złapię, Ruski, to nie Ukraina, że mi uciekniesz, dawaj. W ogóle dobra rozgrzewka po długiej przerwie z Heavy Rainem. Wow, sobie przypomnę, gdzie jest rozstawienie tych wszystkich symboli na padzie i lecimy. No, nie ma takiego, kurczę, niczym Usain Bolt, domijamy przeszkody i biegniemy dalej. Z tym, że Usain Bolt jedyne co miał do ominięcia to siłę tarcia i grawitacji, a my jeszcze mamy jakichś ludzi, kwiaty i lew. Wow, wow, dobrze, dobrze, o kółko. Co pan z tymi pudłami nagle, to wow, wow, wow. Warzywa, on, ich, on chyba dba o naszą dietę, ten, ten cały, o, ten cały zbir, okej, biegniemy dalej. No, i w lewo, nie ma takiego, o, o, kwiaty, panie, to nie Dzień Kobiet. I górą, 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 górą. Teraz już ja cię mam prawie, wow, wow. Dobrze, bo jakbyśmy stanęli na wagę, to byśmy się mogli przerazić. O, to fuck, ja tyle ważę. Okej. No i sushi, ja lubię ryb. O, fuck, jeszcze lodowisko, nie, nie wziąłem łyżew dzisiaj. No, gdybym ja wiedział, że takie ekscesy będą się działy, to bym wziął łyżwy i jeszcze zapuścił jakiś Last Christmas, to bym się wtedy czuł jak na łyżwach. Wow, na lodowisku to znaczy, wow, wow, wow. What the fuck, K F C jest tam, idźmy stąd, okej, w lewo. Toż tu, Rusku. Już ja ci złapię, gdzie jesteś? No pokaż mi się. Pokaż mi się, nie chowaj się przede mną. Już ja go złapię. W ogóle gdzie jest Blake? Co on poszedł sobie suszyć swoją kurteczkę? To nie czas na suszenie, tutaj trzeba łapać zbira. W ogóle teraz muszę uważać, bo jak będzie starcie bezpośrednie z tamtym Ruskim, no to ja coś czuję, że nie przetrwam, ponieważ no, nie ukrywajmy, ale Jaiden jest takiej średniej postury, takiej, takiej, no takiej jasiowatej, a tamten jest takiej zbirowatej. Okej, na szczęście mamy pistolet, żebyśmy się tylko nie zawahali użyć tego pistoletu. Co to? O, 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 zawsze wierzyłem, żeby nie ufać kurczakom, a tym bardziej martwym. Bum! Wracaj tutaj po swój węgiel, trzymaj kilof. Ło!
Okej, o, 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 okej. Dobra, teraz omijać ciosów i czekać na Blake'a. Zaraz przyjdzie i nam pomoże. O, pięknie, pięknie, no. I ja już się dopadnę. R jeden. Nie ma takiego bicia. No. O, to nie z Baśki, nie w tutkę. Już. I taki skubany? Taki skubany, z Baśki mnie przywaliłeś? Dobra, ja ci też zaraz tutkę sprawię tak, że będziesz musiał sobie założyć aparat. Nawet nie aparat, całą szczękę będziesz musiał wymienić. O. Okej. I teraz BUM! Proszę. Nie zadziera się ze mną, okej? No i przyszedłeś, gdzie ty byłeś?
Chyba tym razem mamy naszego zabójcę.
Nie, jeśli on będzie zabójcą origami, nagle postać, która się nagle wtrąciła do historii, do fabuły, to troszeczkę słabo. To fajnie by było, jakby to była postać, którą już graliśmy. Na przykład Ethan. Tym bardziej, że wszystkie moje teorie spiskowe opierały się na tych postaciach. A nie, że nagle jakaś postać wchodzi do fabuły, do historii. Hej, jestem zabójcą, hej. Wow, środa. A więc to jest ten sam dzień, trzy godziny później, po tym, po tej ak-, po tej akcji w K F C. Wstawaj, kurczę, rodziny wszystkich ofiar na tobie polegają, wierzą w ciebie, a ty sobie śpisz po prostu. No, nie ma spania. W ogóle, o, co ty, alkoholikiem jest? Co to za alkohol? No pięknie, Scott Shelby, od tej strony cię nie znałem. Dobra, zapalmy sobie lampkę. Lepiej się wtedy myśli, może nie zaśniesz, chociaż taka super lampka, że super ci oświetla to biurko, naprawdę, zainwestuj w lepszą lampkę. Sprawdźmy sobie zmęczenie.
Musiałem odpocząć. Nie zmrużyłem oka, odkąd znowu zaczęły się morderstwa.
Okej.
W gazetach w kółko trąbią o Seanie Marsie, tym dzieciaku, który zniknął.
No nic dziwnego, to jest już chyba ósme dziecko, które zaginęło. A to oznacza, że zabójca origami dalej grasuje, policja dalej go nie schwytała i mogą być kolejne ofiary.
Widziałem się z rodzinami wszystkich ofiar.
Gdybym ja był rodzicem, kurczę, się wkurzę, że czuję się niebezpiecznie psychicznie, że w ogóle, że jest szansa, że moje dziecko może zaginąć, bo inne dzieci w, ok- w okolicy giną.
Jest tak wilgotno, że ledwo oddycham. Mam nadzieję, że przestanie padać.
I to jest jeden z tych powodów, przez które uważam, że właśnie Scott nie może być zabójcą origami, bo nie dość, że on ma brzuszek taki kisielkowaty, to jeszcze ma astmę, więc mu byłoby ciężko zabijać te dzieci, topić je i tak dalej, przenosić ciała. Przecież do tego trzeba jednak wysiłku fizycznego, no, no nie, nie ukrywajmy. Więc myślę, że on raczej nie jest zabójcą origami. Okej, jakieś akta tutaj mamy. Zobaczmy, co mamy w tych szafkach. O, odznaka policyjna. No proszę, to nawet Scott Shelby był policjantem chyba, tak? Tak, tylko dlaczego go wyrzucili z pracy? I nie no, raczej by się nie mścił na dzieciach, że wyrzucili mnie z pracy, to wszystkie dzieci utopię. Raczej nie. Wątpię.
Tym bardziej, że osoba zabija dla symboli, a nie by się zemścić. Chyba. Okej. I pistolet masz. No, no czadowo, czadowo, no to dobra. Więc się obronisz w razie W. I astma. Dobra. Bum. No, sobie użył. Ojej, jak karp! Oj, pięknie i alkohol. Co to jest, kot? No dobra, w sumie jest już wieczór. To sobie wychilluj, tym bardziej, że dawno nie spałeś. Więc pewnie twoje zdrowie psychiczne, stan psychiczny jest marny, więc... A pozwolę ci dzisiaj, pozwolę, ale to ostatni raz, okej? Dobra, i wstawaj, nie ma co siedzieć. Pora się troszeczkę ruszyć, jakiś fitnessik, Ewa Chodakowska, te sprawy. Zobaczmy, czy tutaj coś mamy ciekawego, jak ty. O, możemy tu przeszukać akta. W ogóle powinniśmy zobaczyć te wszystkie figurki origami, bo tam są ukryte wiadomości. I to pudełko wyjąć oraz ten telefon, co dostaliśmy od rodziny ofiar. Przecież tam są, są ukryte wiadomości, czego ty tego jeszcze nie zrobiłeś, Scott. Okej. No pięknie, ciągle pada. Ciągle i ciągle pada. Ciągle pada. O, mapa. Patrzcie, to jest mapa tego miasta, tak? I tutaj widzimy tory kolejowe, one tak lecą, lecą. Gdzie w ogóle z Ethan się obudził tak nagle z tą figurką origami w ręce? Tutaj jest ta ulica? Jak jest, to dajcie mi screena na ten, na, na fanpage. Bo to może być jakaś wskazówka czy coś tego typu. Dobra. Yy, lecimy dalej. O kurczę. Patrzcie, ile on ma dyplomów z policji. Lubił tą chyba pracę. To dlaczego go zwolnili? O kurczę, panie, tam jest kuchnia. To zanim pójdziemy do tamtego pokoju, to najpierw odwiedźmy kuchnię. O, nawet sobie podpisał. Lodówka, fridge, żeby nie zapomnieć, że to lodówka. Okej, napisz troszeczkę. No cóż, jak chillujemy, to chillujemy. No. Alkoholik mały. Chociaż nie, to tam było napisane tomato, to to może jest jakiś ketchup. A co, co tu, jakieś jedzonko będzie? Patrzcie w ogóle, jaki on ma brzuch, taki kiślu bez kitu. Nie, szklanka jakaś, albo to, to na cukier chyba był pojemnik. Dobra. Tu, tu mamy drzwi wyjściowe, to raczej nigdzie nie będziemy wychodzić, to się chociaż prześpimy. Pójdź spać, bo jak nie spałeś odkąd się zaczęły morderstwa, to jednak dobrze ci zrobi sen. O kurde, kolejne zdjęcie. Chyba brakuje ci tej pracy, co? Chyba jednak brakuje mu. Skoro ma wszędzie rzeczy, które mu przypominają o tym, że był... O, w duszę, panie! Spokojnie teraz. Kto by przychodził nagle do detektywa Shelby'ego w środku nocy?
Może, może pizzę zamówił. Dobra, sprawdźmy. O, dzień dobry, hej!
Miałam się odezwać, jak sobie coś przypomnę. Mogę wejść?
No pewnie, śmiało, no wchodź. Jak sobie coś przypomniałeś, to wszystko się przyda do śledztwa.
Pewnie.
Ona w ogóle była prostytutką, nie wiem, czy pamiętacie. Dobra. Prywatna sesja, rozumiem. Zdejmij, zacznijmy od płaszczu.
Wezmę twój płaszcz.
Okej, tutaj go powieszę. I może się czegoś napijesz?
Napijesz się?
Tak, szklankę wody. Dzięki.
Usiądź, przyniosę.
No dobra. To, to może i dajmy ten ketchup, co się napiliśmy z lodówki. Okej, dobra, niech jej będzie szklanka wody, no. Każdy człowiek co innego lubi. I... Miało być woda, a nie kranówy! Tym bardziej, że to jest U S A, jakieś większe miasto, a więc no... Zaraz szczur wypadnie z tego kranu. Coś nie wierzę tej, tej, tej kranówie. Chyba że chcesz ją otruć, no to spoko. Okej, proszę. To twoja woda. Nie mów jej, że to kranowa, bo się wkurzy.
Dzięki.
I usiądźmy sobie.
Nie sądziłem, że znowu ją zobaczę. Ciekawe, czego chce.
Okej. Cześć, Loren.
Coś sobie przypomniałam. Może to nieważne, ale tego dnia, kiedy zniknął Johnny, przyszedł list.
Wszystko jest ważne. O, duszę, ten sam list chyba co dostał Ethan.
List? Co za list?
Ten taki, że do kościoła wyszli i te sprawy.
Wysłany do ojca Johnny'ego. Nie wiem, co było w środku, ale po jego przeczytaniu wyszedł. Potem już nie wrócił.
O, w duszy, to on poszedł do tej skrytki pocztowej odebrać te zadania.
I myślisz, że jest związek między listem i śmiercią Johnny'ego?
No na pewno jest!
Coś jeszcze w związku z tym listem?
Nie wiem czemu, ale zostawiłam kopertę.
Okej. No to bardzo dobrze, że zostawiłeś, a nie wyrzuciłeś. Albo sobie podpalę do kominka sobie i włożę. Okej.
Nadany w dzielnicy Carnaby. Dzień przed zniknięciem Johnny'ego.
To chyba jest powiązane z tym zabójcą origami. No patrz na to.
Nic ważnego.
O.
Poza adresem.
Hmm.
Adresem?
Wystukany na starej maszynie. Może to trop, kto wie.
O, w duszy, tu obok, obok Scotta jest przecież taka maszyna stara. Okej, dzięki.
Dziękuję, Loren. Dam znać, jak czegoś się dowiem.
Czekaj, nie...
No dobra, czyli nic mi nie przyniosłeś ciekawego.
Nie mogę tak siedzieć bezczynnie, a w tym czasie ty będziesz szukał człowieka, który zabił mi syna.
Mo- chociaż może coś jeszcze wiesz? No śmiało, mów.
Odkąd się zjawiłeś, dużo myślałam, no i... Chcę iść z tobą.
No w sumie detektyw Shelby dał im taką nadzieję, że może jednak coś ruszy w tej sprawie.
Chcę ci pomóc w śledztwie.
Ale nie, musimy jednak ją z...
W ten sposób mi nie pomożesz, Loren.
Nie może z nami iść, no będzie dodatkową kłodą pod nogi.
To zły pomysł. Uwierz.
Przecież mamy swój brzuszek, mamy astmę i jeszcze ją byśmy musieli chronić.
Pozwól sobie pomóc, bo zatrzymam kopertę.
To spoko, nic na tej kopercie nie ma.
Wóz albo przewóz.
No to idź.
Słuchaj, takie śledztwo może być niebezpieczne. Nie będę bawić się w ochroniarza.
Dokładnie.
Ile śladów już pan znalazł, panie Shelby? Ta koperta może doprowadzić pana do mordercy.
Teraz to nam pojechała.
Jasne.
No już powiedzieliśmy, że nic ona nie ma specjalnego.
To głupi pomysł. Przepraszam, że zajmuję czas, panie Shelby.
Czekaj.
What the...
Ale z ciebie numer, Loren. Trzeba to przyznać.
Jestem tylko matką. Matką, która chce znaleźć mordercę syna.
No i prawilnie. Bardzo dobra matka.
Współpracujemy?
No.
Współpracuję.